Siemanko, przy okazji tworzenia materiału o emulacji na Steam Decku oraz testu EMU RPCS3 zdałem sobie sprawę, że na kanale nie omawialiśmy działania podstawowej aplikacji Homebrew dla PS3, jaką jest multiman.
Dlaczego?
Dlatego w dzisiejszym filmie nadgonimy ten temat, skupiając się na najważniejszych funkcjach Multimana, takich jak przenoszenie kolekcji gier na dysk twardy konsoli. Sprawdzimy, jak wykonać obraz gry, aby móc ją później odpalić w RPCS3. Ogarniemy, jak korzystać z serwera FTP oraz jak uruchamiać gry z PS2 na PS3 z HEN, bez konieczności tworzenia pliku PKG, tak jak omawiałem to dawno temu przy okazji materiału, który wyświetla się Wam teraz w prawym górnym rogu. Ciężko jednak wykorzystać pełny potencjał Multimana bez wspomnienia oraz wsparcia ze strony innej świetnej aplikacji, którą jest oczywiście webMAN MOD, dlatego kilka minut poświęcimy na przejrzenie jego najważniejszych funkcji. Przez większą część trwania materiału będę korzystać z białej slimki z zainstalowanym hybrydowym firmware'em, ale w dwóch momentach będę musiał posłużyć się fatką z CFW i Vilnat, aby pokazać różnicę w obsłudze obu firmware'ów. I tu oczywiście łatwiej będą mieli posiadacze konsol z CFW, co nie powinno być zresztą zaskoczeniem. Wszystko, co będzie nam potrzebne do ogarnięcia tematu, to oczywiście konsola z HEN lub CFW podłączona do internetu, PC z dostępem do sieci, pendrive sformatowany w systemie plików FAT32 oraz kilka gier z trzech generacji Playaka. Ja do testu wybrałem tytuły, które widzicie teraz na ekranie. Ok, kończymy wstęp i przechodzimy do komputera, aby przygotować pendrive'a z niezbędnymi dla nas aplikacjami. Z Brewology pobieramy ostatnią odsłonę Multimana. Jeżeli wystąpią jakieś problemy z wersją Base na PS3 z HEN, możemy spróbować instalacji nieoficjalnego Multimana, który na niektórych konsolkach może działać lepiej oraz bardziej stabilnie. Przechodzimy do zakładki Homebrew, skąd pobieramy webMAN MOD. Plik config database oraz PS2 Classic Launcher, niezbędny do tego, aby uruchamiać pliki ISO gier z PS2 na hybrydowym firmware'ze. Format pendrive'a będę robić przy pomocy programu FAT32 Format, ale można to także ogarnąć pod Windowsem czy dowolną inną aplikacją. Na pulpicie mam zgromadzone pobrane wcześniej pliki, a do komputera wkładam pendrive'a i formatuję go w systemie plików FAT32.
Po zakończonym formacie otwieramy katalog główny Pena i kopiujemy do niego pobrane wcześniej pliki. Nasz pendrive jest już gotowy. Możemy teraz bezpiecznie wysunąć pamięć z komputera i przechodzimy do PS3. Gdy korzystamy z konsoli z HEN, uruchamiamy exploit. Aby zainstalować aplikacje znajdujące się na pendraku, przechodzimy do menedżera paczek. Wybieramy Install Package Files, Standard i rozpoczynamy od instalacji Multimana. Instalacja zakończyła się sukcesem, a w XMB pojawiła się ikona aplikacji. Identyczną procedurę wykonujemy w przypadku Webmana oraz pozostałych plików, choć należy pamiętać, że na konsoli z CFW nie musimy instalować PS2 Classic Placeholdera. Pomyślnie przeszliśmy instalację wszystkich aplikacji, ale aby webman był aktywny na naszej konsoli, to schodzimy na jego ikonę. Przytrzymujemy na padzie L1 i wciskamy X, co rozpocznie instalację jego pełnej wersji. Możemy także wybrać wersję Lite i tu wystarczy po prostu wcisnąć X. Instalacja zakończyła się sukcesem, a my wróciliśmy do XMB i ponownie odpalamy HEN. Ikona w prawym górnym rogu wskazuje, że webman działa już na naszej konsoli, a wentylatory PS3 wskoczyły na wyższe obroty. Ale spokojnie, zachowanie takie jest jak najbardziej normalne, ponieważ aplikacja pozwala nam na regulację pracy chłodzenia, o czym jeszcze powiemy sobie później. Jedną z niezwykle przydatnych funkcji, jakie oferuje webman, jest możliwość wyświetlania informacji o aktualnych temperaturach CPU oraz GPU konsoli. Dostęp do nich uzyskujemy na dwa sposoby. Wciskając na padzie jednocześnie L3 oraz R3. W lewym górnym rogu pojawi się info związane z temperaturami, ilością wyświetlanych FPS-ów czy prędkością obrotów wentylatora PS3. W drugiej opcji wciskamy i przytrzymujemy chwilę Start oraz Select, dzięki czemu tym razem w prawym górnym rogu wyświetlimy informację o statusie naszej konsoli. Schodzę na dół i usuwam installer Webmana, nie będzie on już dłużej potrzebny.
Możemy uruchomić po raz pierwszy Multimana i przejdziemy przez bardzo szybką początkową konfigurację aplikacji. Jesteśmy w menu głównym Multimana. Warto w tym momencie dostosować dwie rzeczy. Po pierwsze, zmieniamy język międzymordzia na polski. Następnie wyłączamy muzykę przygrywającą w tle. U mnie jest ona już wyciszona i dlatego jej nie słyszycie. Przechodzimy w prawo do zakładki gry, która jak widzicie jest pusta. Aby zdampować PS3 tytuł na dysk twardy konsoli, wkładamy do napędu wybraną przez nas grę. Kolekcja Zone of the Enders jest już widoczna w aplikacji. Wciskając trójkąt mamy dostęp do menu, które umożliwia nam chociażby pobranie aktualizacji, zrobienie testu plików gry, czy po prostu uruchomienie gry z nośnika. Nas jednak interesuje opcja Utwórz obraz ISO, który zostanie zapisany na dysku twardym PS3. W zależności od wielu czynników czas potrzebny na ogarnięcie tematu będzie różny, ale generalnie lepiej uzbroić się tu w cierpliwość. Poniżej wyświetla się Wam informacja, w jakim miejscu na twardzielu możecie później szukać swojego obrazu gry. Po ponad 21 minutach nasza gra znajduje się już na dysku twardym konsoli, na co wskazuje informacja wyświetlana pod logiem produkcji Konami. I to również oznacza, że jest ona gotowa do uruchomienia. Możemy wysunąć płytkę z napędu PS3 i pakujemy do niej PSX-owego Aliena. I tu procedura jest dokładnie taka sama, jak w przypadku tytułu z PlayStation 3. Wciskamy trójkąt i wybieramy utwórz obraz ISO. Po paru minutach ISO Alien Resurrection znajduje się na dysku naszej konsoli, a ja wysuwam płytkę z napędu Playaka. W zakładce Retro znajdziemy dumpowaną chwilę wcześniej grę, którą możemy uruchomić w każdej chwili. Wystarczy, że zjedziemy na wybrany przez nas tytuł, no i gotowe. Przechodzimy do trochę bardziej skomplikowanego tematu, czyli w jaki sposób uruchamiać ISO gry z PlayStation 2 na konsoli z HEN. Tutaj należy pamiętać, że nie każda gra będzie dobrze działać na PS3 i taka trzecia część Colina wypada tu po prostu słabo, dlatego warto wcześniej sprawdzić listę kompatybilnych gier, do której link znajduje się w opisie do tego materiału. Aby uruchomić grę z PS2 na hybrydowym firmware'ze, musimy wcześniej aktywować system PS3. Dokładnie tak, jak robiłem to przy okazji instalacji HEN 4.9.0. Link jak to zrobić znajduje się w prawym górnym rogu. Ok, do Slima wkładam płytkę z entuzją. Jesteśmy teraz w XMB i oczywiście dostaliśmy informację, że konsola nie obsługuje danych, ale za chwilę w jakiś sposób na to zaradzimy. Uruchamiamy Multimana.
Rozpoczynamy dumpowanie gry na dysk twardy PS3. Po 5 minutach Entuzja znajduje się już na twardzielu Playaka, a my możemy wysunąć płytkę z napędu. W zakładce Retro pojawiła się Entuzja, ale w takiej formie nie uruchomimy jej na konsoli z HEN. Aby to zrobić, musimy przekonwertować plik do formatu PS2 Classic. A więc przechodzimy w lewo, schodzimy na dół i przełączamy Multimana w tryb CFW. W tym momencie aplikacja działa w trybie CFW. Przechodzimy w prawo i wciskamy X na pliku z grą, dzięki czemu przekonwertujemy go do pożądanego formatu. Operacja zakończyła się sukcesem, a multiMan wraca do swojej bazowej wersji. Ponownie przechodzimy w prawo i otwieramy MMOS, który pozwala nam zarządzać plikami na dysku twardym konsoli. Otwieramy PS3 Root, HDD0, a następnie PS2 ISO. W katalogu z nazwą gry znajduje się obraz Entuzji w formacie PS2 Classic. Wciskamy kółko. Plik iso.bin.enc wycinamy, a następnie wklejamy do PS2 ISO. Ponownie wciskamy kółko i zmieniamy nazwę gry, pozostawiając rozszerzenie bin.enc. I u mnie plik będzie się nazywał dokładnie tak, jak widzicie to teraz na ekranie. W tym momencie możemy usunąć bazowe pliki gry oraz powstały wcześniej folder. Zamykamy aplikację i przechodzimy do XMB. Webman posiada tę super funkcję, że dostęp do naszych gier, które znajdują się na HDD, mamy z poziomu menu głównego. Ale aby zobaczyć je w XMB, musimy w funkcjach aplikacji odświeżyć listę gier, no i właśnie XMB. Teraz resetujemy system i uruchamiamy HEN.
Wybierając moje gry, a następnie katalog PS2, możemy uruchomić znajdującą się na dysku konsoli Entuzję. W tym momencie wentylatory konsoli sterowane przez Webmana wchodzą na wyższe obroty, aby lepiej odprowadzać ciepło przy emulacji tytułów z PlayStation 2. Na konsoli z CFW oczywiście nie musimy bawić się w konwersję pliku ISO. Wystarczy zrzucić grę na dysk konsoli i sprawa załatwiona. Możemy cieszyć się giereczkami z drugiego playaka na PlayStation 3. Okej, na początku filmu wspomniałem, że używałem Multimana do dumpowania gier do emulatora RPCS3. I teraz przejdziemy do tego tematu. Do konsolki ponownie podłączamy pendrive'a i uruchamiamy Multimana. Wybieramy interesujący nas tytuł, wciskamy trójkąt i wskazujemy na wypakuj ISO. Miejscem docelowym będzie znajdujący się w porcie USB pendrive. Czas potrzebny na przeniesienie gry był okrutnie długi. Niemniej, na pendrive'ie mamy gotowy obraz gry, który możemy odpalić na RPCS3. Wystarczy go po prostu przenieść do odpowiedniego folderu wskazanego przez emulator. Kolejną świetną funkcją Multimana jest możliwość uruchamiania obrazów gier z pamięci zewnętrznej działającej w systemie plików NTFS, dzięki czemu obchodzimy limit 4 GB, jaki narzuca na nas FAT32. Do konsoli wpinam właśnie pena z grami na nośniku NTFS. Aby przełączyć się na obsługę tego systemu plików, w opcjach Multimana wybieramy widoczną na ekranie funkcję. Przechodząc do zakładki Moje gry, widzimy, że aplikacja wykryła pendrive'a z grami na nośniku NTFS, ale na moich konsolach z HEN ta funkcja nie działa, no i wywala mi błąd widoczny na ekranie. Natomiast na PS3 z CFW wszystko działa bez najmniejszych problemów.
Jeżeli chcemy korzystać z pamięci zewnętrznej w formacie NTFS, to według mnie lepiej w tym temacie sprawdza się webman. Po pierwsze dlatego, że bez problemu działa na HEN, a po drugie to umożliwia uruchamianie ISO z PSP oraz z PS2 na konsolach z CFW. Film w tym temacie pojawił się już kiedyś na kanale, a link do niego znajdziecie w prawym górnym rogu. Przechodzimy do ostatniej funkcji Multimana, jaką sobie dziś omówimy, czyli połączymy konsolę z PC-tem za pomocą serwera FTP, co powinno bardzo ułatwić przenoszenie plików pomiędzy urządzeniami. Wybieramy ustawienia aplikacji i w usłudze FTP wskazujemy na włącz No Timeout. Na dole ekranu powinniśmy widzieć adres IP naszej konsoli, o ile oczywiście mamy podłączony sprzęt do sieci domowej. Przechodzimy do komputera i ja do wymiany plików używam FileZilli, do której link znajdziecie w opisie do tego materiału. Mam już uruchomioną aplikację. W okienku serwer wpisuję adres IP konsoli, wciskam Enter, no i gotowe. Od tego momentu mamy dostęp do zawartości dysku twardego Playaka. Szybko sprawdzimy, czy uda się nam przesłać plik PKG Webmana, którego umieszczam na ścieżce HDD0 w katalogu Packages. Transfer zakończył się sukcesem. Sprawdźmy, czy instalka będzie widoczna w menedżerze paczek. No i elegancko, webman został wykryty przez konsolę, no ale nie będziemy go instalować, ponieważ zrobiliśmy już to wcześniej. Tak jak mówiłem na początku materiału, webman umożliwia regulację pracy obrotów wentylatora konsoli. Aby przejść do tej opcji, wybieramy moje gry, funkcję Webmana, a następnie ustawienia. Klikając we wskazane okienko, możemy wyłączyć dynamiczną pracę wentylatora. Manualnie pozmieniać jego prędkości obrotów i tu każdy powinien znaleźć odpowiednie dla siebie wartości. Z lewej strony natomiast znajduje się zakładka z informacjami o temperaturach pracy Cella oraz RSX-a, a także, że tak powiem, podgląd, jaki przebieg ma nasza konsola. I tu widzimy, że moja PS3 ma przepracowane 315 dni i była włączana 773 razy i wyłączana 741. I nie, nie są to dane smart dysku twardego, a pochodzą z logów Syscona. Informacje te mogą być bardzo przydatne, gdy będziemy szukać zadbanej i mało używanej konsoli. W zakładce gry możemy przejrzeć zawartość naszej biblioteki znajdującej się na HDD-ku. Pliki to oczywiście dostęp do menedżera plików.
Zamykamy ustawienia Webmana i przechodzimy do omówienia ostatniej funkcji aplikacji, jaką jest możliwość dumpowania gier na HDD. Do napędu wkładam kolekcję MGS-ów. Płytka została wykryta. Teraz wciskamy Select, schodzimy na dół i wybieramy opcję numer 5, no i wciskamy X. Rozpoczęliśmy kopiowanie zawartości do katalogu Games na HDD 0. I tu niestety nie mamy żadnego licznika informującego nas o tym, kiedy cały proces się zakończy. Dlatego musimy obserwować kontrolkę pracy dysku twardego, a następnie wyczekiwać komunikatu, który teraz powinien pojawić się w prawym górnym rogu. Po odświeżeniu zawartości MGS będzie widoczny w zakładce Moje gry. I na dziś to tyle. Mam nadzieję, że przedstawione w materiale informacje pozwolą Wam w łatwy sposób ogarnąć obsługę Multimana oraz Webmana. Jeżeli materiał się podobał i był przydatny, motywująca łapka w górę oraz sub kanału jak najbardziej mile widziany.